Tutaj widzę, że masz coś takiego i do czego to służy? Prysznic to masz na jakiej zasadzie zrobiony? Taka kuchnia.
No, woda do mycia.
<clears throat>
Tutaj mam deskę do pływania.
Deskę do pływania wozisz.
Tak jest.
Może wybuchnąć?
No wiesz, zależy co się wozi, nie?
Tak sobie pomyślałem, że może Piotr by nam przedstawił trochę swój samochód. Zobaczcie, trochę nowszy od mojego samochodzik Peugeotik. Piotrze, co to za Peugeot jest?
Peugeot Partner TePee.
To ta wersja tak jakby ten TePee, tak? Ten osobowa wersja taka.
Tak, to jest osobówka zresztą.
Który to rok będzie?
To jest 8. rok.
8 rok. Z jakim silniczkiem masz go?
1.6.
1.6. To jest diesel, benzynka?
Diesel.
Dieselek. A no to fajnie, ekonomiczny sprzęt.
No tak, daję tak 4.1 teraz jechałem, to mi tak spalił.
Co ty mówisz? Rewelacja. A powiedz mi, długo się w to bawisz? No bo ja to tak wiesz, tak jeszcze krótko. Dosyć, ze 2 lata może dopiero będzie.
4 lata, może 5.
4-5 lat się w to bawisz. No to już kawał czasu, to już dłużej niż ja, także masz dużo większe doświadczenie, to na pewno mi coś opowiesz i na pewno też reszta widzów będzie ciekawa. No to poopowiadaj trochę, co o tym samochodzie, jak to sobie rozwiązałeś, jak to masz, bo u mnie są skrzynki, to dobrze wiesz, a byś pokazał nam tutaj, jak to wygląda, jak u Ciebie na przykład wygląda spanie, czy jakie tutaj masz dodatkowe rzeczy.
No
Zacznijmy może od spania. Co tutaj, jak to wygląda spanie u Ciebie?
spanie musi być
Ile masz wzrostu jeszcze zapytam?
1,85 m.
A ile masz tego spania długości?
A nie mierzyłem. Znaczy na pewno...
Bo 1,85 m to u mnie to już by było, powiem Ci tak, na styk. Już bym, no, od siedzeń do głowy to już bym miał taki problem, nie?
Znaczy tak, ogólnie muszę tutaj sobie fotel pasażera. No niestety bałagan się zaczyna.
No, to zawsze się zaczyna bałagan, to nie ma problemu. Czyli tak jak u mnie. O proszę, u Ciebie się to składa, u mnie się nie chce to składać. Ja też bym chciał, żeby się składało.
No i ja tu się bez problemu mieszczę. Jak nie wzdłuż, to w poprzek. Ogólnie łóżko musiało być
Czyli ogólnie ten samochód wygląda na to, że jest dłuższy niż mój. Bo mówisz, nogi gdzieś tutaj ci się kończą, tak?
albo tam.
Albo, aha, czyli różnie sobie śpisz, tak?
Tak.
Aha, okej. Tu jest jakaś inna koncepcja, widzę, bo u mnie to są te skrzynki, a u Ciebie widzę, że jest jakoś inaczej to rozwiązane. Tutaj widzę, że masz coś takiego i do czego to służy?
Więc tutaj ta strona jest zrobiona po to, żebym tu zmieścił krzesło, stolik.
Zawiasy są, no. Czyli masz tutaj taki schowek.
Tak, panel. Znaczy zrobiony jest stolik wymiarami pod konkretne te rzeczy, które tu są.
Aha, i rozumiem, że tutaj ten element na zawiasach to jest po prostu tak jakby zamykanie tego schowka. On nie pełni jakby funkcji spania, czy pełni?
Nie, to jest tylko dla wygody. Przy rozładunku i tyle.
Aha, rozumiem.
No i wiadomo, wspomagacze.
I tu sobie zaczepiasz, żeby ci to... Aha, i to teraz sobie masz dostęp do tego. Fajnie, czyli tutaj masz schowek. No to fajnie, że masz tu duży masz schowek, takie coś zawsze się w takim samochodzie przyda, u mnie na przykład tego nie ma. Także u mnie wszystko leży wszędzie, tak?
Chciałem, żeby to było jak najniżej, nie? Dlatego to jest takie niskie.
Chciałem, żeby ta półka, która tu zwykle jest, żeby ona została, niestety nie dało się.
No ja też wywaliłem, niestety się też nie dało mnie tego zrobić.
No, z drugiej strony są... Co ja tutaj mam? Ja już w sumie nie pamiętam, sam tutaj zabierałem. Aha, tak. Ubrania, kuchenka, prysznic.
Aha, tu jeszcze masz miejsce, okej.
Tak, w razie czego
Prysznic to masz na jakiej zasadzie zrobiony?
pralnica. No, taki wiesz, z Allegro, za stówkę.
A, miałem coś takiego. I to do zbiornika, rozumiem, tak?
Tak, to jest zbiornik, to mi wystarcza.
Do tego zbiornika. Aha, wiesz co, ja miałem problem, że o ten element nie chciał mi się zmieścić do mojego zbiornika tu, no tu miałem problem, to miałem problem.
Nagrzewa się. Mhm. Dlatego to jest, dlatego jest.
A u ciebie widzę sobie to rozkminiłeś. Jaką masz kuchenkę?
Taką chyba jak ty.
No to pewnie standard, może się tylko różni producentem tam szczegółami.
Tak.
Aha.
No. Tak.
Jasna sprawa, dobra, dobra. Tutaj co jest, powiedz mi?
To jest taki reflektor zewnętrzny. W razie gdyby się ktoś kręcił, to sobie go włączam.
Jakby trzeba było po prostu, tak?
Tak, tak, dla bezpieczeństwa.
A, no to może potem to gdzieś zobaczę. Widzę, że saperki jakieś są, coś tam jest, w razie czego, tak?
Tak, siekierki nie ma.
Jakby trzeba się odkopać.
Tutaj jeszcze siekierka jest.
Aha, i czy z drugiej strony też masz taki bagażnik, czy tylko z tej?
Tak.
Możemy zobaczyć?
Spoko.
Zobaczmy. Kurde, widzę, Piotr jest zajebiście zorganizowany, dużo lepiej niż ja. Także... No ale on ma doświadczenie, tak? Będę się od niego uczył. Wy też się będziecie od niego uczyć.
Muszę się o ciebie uczyć.
Tak, ode mnie. <laughs> Zobaczmy.
No tutaj jedzenie ogólnie.
A, taka kuchnia.
Grill był. No, woda do mycia.
<clears throat> Ile ten zbiornik ma pojemności?
Chyba 20. 20 z hakiem.
Aha, tu ci nigdzie nie cieknie nic?
Nie, na razie nie.
A, w porządku jest, bo u mnie to tak, miałem taki, co tam ciekł.
Tam taki powerbank do tego panelu. Pod spodem jakieś narzędzia, pierdółki tutaj pod fotelem.
A, czyli masz dodatkowy prąd, masz tutaj taki ten, to później sobie zobaczymy jeszcze, jak już się rozłożysz, już teraz nie będę cię męczył z tym.
Tak.
Na przykład Arek ma EcoFlowa, a ty masz widzę coś innego, no to się tam zgadacie. I jeszcze panel solarny do tego też jest. Ile wat?
Wyjście.
200, uuu, to sporo, no to masz elegancki prąd. Co tutaj dalej mamy, widzę? Aha, lampka na owady oczywiście jest.
Tak, musi być.
No, z tej samej firmy co ja mam, tamten Nowen.
A nie wiem, jakaś chińszczyzna, nie wiem, nie mam pojęcia.
Aha, ale robi robotę, widzę, robaki są, no to jest najważniejsze.
No działa, działa.
Tu widzę, o, audio jakie jest. Czyli będzie ci grane, tak?
Na razie tak.
Czyli dzwonić do Arka, żeby nie brał swojego, no bo on zawsze też lubi sobie.
A niech bierze to się, wiesz, połączy.
Co masz na górze, powiedz mi, bo tu widzę jest jakiś podwieszany sufit, coś takiego masz, o tutaj? O tutaj patrzę, nie, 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 o tutaj nad łóżkiem, no.
To? Aha, to jest bagażnik, w zasadzie to jest siatka, która jest za fotelami. Tutaj w tym drugim rzędzie.
Aha. Poczekaj, ja przejdę z drugiej strony, to będzie lepiej widać. O.
No i tutaj mam deskę do pływania.
Deskę do pływania wozisz.
Tak jest.
Ale to nie taka badziewna, jak ja miałem na Mazurach, co tam w którymś odcinku pływałem na niej coś.
A dlaczego badziewna? Przecież pływa, silnik ma.
No pływa.
Jaka badziewna? No nie, żadne badziewna.
No bo za 30 zł z Biedry kupiona, no to wiesz, tak pewnie ty masz profesjonalną jakoś taką.
Nie, ja właściwie nie wiem, czy profesjonalna.
No grunt, żeby się fajnie pobawić, nie?
Powystawowa w każdym razie.
Aha. Też promocyjnie kupiona.
Tak, jakiś nóż w razie czego pod ręką, latarka.
No, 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 latarka.
Wiadomo, o co chodzi.
Tak, no firanki mam na linkach. Takie byle jakie na razie, no trzeba zainwestować w jakieś lepsze, ale...
No właśnie, bo to jest też ciekawa sprawa, jak sobie radzisz tutaj z przyciemnieniem wnętrza. Czyli masz te takie firanki, widzę je tutaj, są i sobie rozciągasz na takich linkach.
Tak, tak.
No ja nie wiedziałem, jak to rozwiązać, powiem Ci szczerze, u mnie poszły te takie, jak widziałeś, na magnesy. U Ciebie widzę, że takie bardziej klimatyczne, też bym coś takiego poszedł, bo mi się to bardziej podoba.
No ja miałem też na takich właśnie jakby metalowych takich pałąkach, ale jak się przypadkiem usiadło na firance, no to wszystko leciało, nie?
A, no.
Więc na gumce można sobie usiąść nawet na firance, nic się nie stanie.
A, nic się nie stanie.
Wróci do poprzedniego. Jakieś dodatkowe światło.
No właśnie, jak to u Ciebie jest rozwiązane jeszcze z oświetleniem? Masz tylko tą żaróweczkę, to jest wszystko, czy coś jeszcze masz?
Nie, nie, nie. Jeszcze tutaj dodatkowo z dwóch stron.
O! Idę, zobaczę. Co my tutaj mamy? A, z tej strony nie zobaczę, bo tak fajnie sobie to zamontowałeś pod listwę.
Z drugiej strony ci włączę.
No dobra.
To też jest.
A włączniki masz.
No tak, tak.
Super. To ekstra. Fajnie zrobiłeś, bo nie widać tego z zewnątrz i to jest tak fajnie schowane. Super to jest, bardzo mi się podoba. Oj, widzę, że chyba podkradnę pomysł.
Oto nawet mam dla ciebie prezent w takim razie.
No proszę bardzo. Eleganckie krzesło widzę masz, nie to co moje, <clears throat> no ale ja zaczynam, także na spokojnie, kiedyś się dorobię takiego. Co to za lodóweczka, powiedz mi może jeszcze, bo ja lodówki nie mam, też chciałbym mieć.
Słuchaj, no. To zwykła z Biedronki, raczej schładziarka niż lodówka.
Może wybuchnąć?
No wiesz, zależy co się wozi, nie? To jest po to, żeby tu nikogo nie kusiło.
Aha, aha.
Zaglądać w razie czego.
No słuchajcie, na pewno nie będzie kusić, nie wiadomo co Piotr tutaj trzyma, ja się sam boję, mam nadzieję, że przeżyjemy ten kemping. <laughs> Ekstra.
Będzie u nas w wiadomościach. <laughs>
Będzie u nas w wiadomościach? Gdzieś na pewno będzie, u mnie na pewno będziemy, a gdzie dalej będziemy, to nie wiem. Grill widzę jakiś też masz, tak?
Tak, mamy grill, bo... Mówisz o ogniu?
To jest taki standardowy jakiś grill, czy jakiś taki wybajeżony?
Byle co, coś.
Bo tu chłopaki też sobie wiem, że kupili taki na baterię, taki jakiś nowa technologia.
Nie, tam. Stara technologia to najlepsze.
Stara, stara, tradycyjna technologia i to się też ceni, jak najbardziej.
Najlepsze, okopcone kiełbaski są.
O, to. Widzę, tutaj masz całkiem spory stolik. To jest tylko stolik jakby zewnętrzny, czy jakoś sobie w środku też możesz rozłożyć?
Zewnętrzny, nie, ja tam w środku już mam tak ciasno, że...
Aha, okej. Rozumiem. Czy na przykład podczas deszczu jesteś w stanie jakoś tam egzystować u siebie, czy nie za bardzo? Bo ja na przykład sobie tak skonstruowałem samochód, żeby jakoś tam podczas deszczu, no dało radę, a na przykład jakbyś chciał sobie ugotować jedzenie podczas deszczu, da radę, czy nie za bardzo?
Da radę, bo jeszcze mam taką plandekę, którą rozkładam jak na dłuższy wyjazd.
No właśnie widziałem u ciebie jakąś plandekę i co, sobie z tyłu jakoś na klapę to zakładasz, jak to?
Znaczy w zasadzie to rozkładam na całą długość samochodu.
Aha, aha.
Może jak mi się będzie chciało, to może coś tam rozłożę.
Robisz jakiś taki sobie dodatkowy daszek i idzie sobie poradzić. Aha, aha, no właśnie, właśnie mnie to zastanawiało, no bo u mnie to siada się w środku, trochę jest ciasno, trochę tam jest gorąco wtedy, ale no...
Pada deszcz, czasami trzeba też, jeśli się jest z kimś, to Żeby sobie pograć coś czy coś, no bo wiadomo, wyjazdy zależą przede wszystkim od ludzi, więc żeby było fajnie siąść pod jednym właśnie jakby takim dachem i...
Tak. To ja podejrzewam, że ten komentarz, co tam komuś odpisałem, że właśnie byle deszczu nie było, to ktoś tam odpisał, że to ludzie są najważniejsi, to pewnie był twój, tak?
Tak, to już jest doświadczone.
No. No to...
Doświadczenia już to wiem. Najlepsi, znaczy najgorsi ludzie zepsują najlepszy wyjazd, to jest sprawdzone także.
No dokładnie. Także ja mam nadzieję, że dzisiaj będą wspaniali ludzie u nas. Piotr już z tego co widzę jest bardzo w porządku człowiekiem, ma wspaniały pojazd, jeszcze sobie wiele pewnie zobaczymy z tego wszystkiego, jak to wszystko u niego wygląda.
Do wspaniałego pojazdu jeszcze dużo brakuje.
No mi się już podoba.
Mógłby być Danger. Wersja Danger, no 4x4 i podniesiony.
Czyli co? I jeszcze, żeby był przedłużony. Ja w ogóle myślałem o czymś takim przedłużanym, nie? Żeby on był dłuższy, bo tak myślałem sobie właśnie o Caddy Maxim, bo on, no to chyba będzie za 20 czy 30 cm więcej. To zawsze robi robotę. Chyba 2 metry jest samego spania. Dla ciebie byłoby myślę, że super, nie?
Ja sobie daję w tym radę. Bo, no tak, te parę centymetrów zawsze jest lepiej, jak jest więcej, nie? No ale to jest takie minimum, które naprawdę wystarcza.
A powiedz mi, czy myślałeś jeszcze o większym samochodzie? Na przykład, nie wiem, interesowałeś się czymś takim jak Traffic, bo wiem, że dużo ludzi nie wybiera troszeczkę większe pojazdy.
Nie.
Już nie mówię Sprinter, tylko taki, no, mniejszy busik, Traffic, czy...
Nie, dlatego, że nie wszędzie tymi autami można wjechać.
No, a tutaj w sumie to tak, jak sobie wszystko pozamykasz, to nawet nie widać, że tu coś w środku jest, że to jest taki pojazd kempingowy.
Dokładnie. A jeszcze ktoś dobrze przyciemni ktoś szyby, to w ogóle nawet firany nie trzeba.
Czyli tak jak u mnie. No dokładnie, chociaż masz ładnie przyciemnione szyby, a u mnie to jest jak jest.
Znaczy nie, to jest oryginalnie tak zrobione, wiesz, to...
A, oryginalnie masz.
Tak, one...
To tylko ja musiałem taką rzeźbę robić. No dobra, dobra, no to tak czasami jest. No. Słuchajcie, Piotr się tutaj ładnie ustawił właśnie w takiej parcelce, którą tutaj chłopaki z MMK zrobili. Także tutaj nad sobą, tutaj nad samochodem ma jedynie drzewa, także schował się od słońca. Dzisiaj to chyba raczej nie będziemy się spodziewać dużego słońca, ale w razie czego to jest, bo jednak samochody się nagrzewają, ciemniejszy kolor się trochę nagrzewa i później po prostu jest z nich gorąco, jeżeli... A właśnie, Piotrze, słuchaj, jest jeszcze taka sprawa. Wentylacja.
No, wentylacja jest taka, otwieram jedne drzwi, drugie drzwi, jest przeciąg i już jest.
<laughs> Dobra, ale jakbyś chciał sobie poleżeć, na przykład, nie wiem, wstajesz rano, niekoniecznie jesteś jeszcze ubrany i jak to wygląda? Czy jest jakaś możliwość, jakaś wentylacja? Nie masz nic takiego zrobionego, elektrycznego nie masz.
Nie.
Dobra, to może ja ci też coś podpowiem, bo ostatnio dopracowałem swoją wentylację, także może coś tam jeszcze wymyślimy. Czy coś jeszcze? Czy już wszystko mamy?
U mnie wszystko.
Z grubsza mamy. Później jeszcze się wszystko okaże.
Właśnie, w praniu wszystko wychodzi.
Dobra. Dziękuję ci bardzo za przedstawienie pojazdu. Będziemy się dalej bawić na kempingu. Piotrowi już damy spokój.